Fight for what you believe in and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. Pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy. Matka.
W klubie nie będzie lepiej.
Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało. O, masz.
Do wyboru do koloru.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Idę, poruczniku.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałem z tym nic wspólnego.
Śledztwo jest cały czas w toku. Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć. Cześć, Hank.
Cześć, Ben, jak tam?
To tamten pokój. A tak przy okazji, Gavin też tu jest.
A, świetnie. Umarlak i dupek, na to czekałem.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie trochę czas. Taki zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą. <laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. E, zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
No to badamy. Analizuj albo diagnozuj. Analizuj.
O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech. Zaraz się spawiuję.
Krytycznie uszkodzeń zbadany. Idziemy dalej. Jest portfel. Bez problemu określimy, kto to. I weźmiemy. Coś jeszcze. Jak tam nasz denat? Graham Michael. Szacowana godzina zgonu osiemnasta dwadzieścia cztery. Silne posiniaczenia, ślady duszenia, przyczyna śmierci uduszenie. Zawał serca. Brak oznak incydentu kardiologicznego. Przyczyną zgonu nie był zawał serca. Rekonstrukcja. No dobra, ale skąd ślady uszkodzeń samego robota? Androida, przepraszam.
Prawko na nazwisko.
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro.
Czegoś nam tu brakuje.
Sprawdzisz pamięć androidki? Może się czegoś dowiemy.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Spróbujemy.
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy.
Jeśli ona miałaby go udusić, to kto ją pobił w takim razie?
Uspokój się. Wszystko jest w porządku. Chcemy wiedzieć, co tu zaszło.
Czy on... On nie żyje?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Jaki był model tej androidki? Wyglądała jak ty?
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób.
Nie nadają sygnału.
Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz. Znałeś ofiarę?
Nie, może był tu dwa czy trzy razy. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi. Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
Brak linii papilarnych.
Były wcześniej problemy z androidami?
Spróbuj ponownie.
Żadnych. No, raz.
Nie pogadam, bo odcisków nie mam. <laughs>
Straciliśmy model dwa, trzy miesiące temu. Ten sam. Zniknął. Nie wiemy, co się stało.
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe. Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
No ma glotę naprzeciw, powinna wszystko widzieć. Teoretycznie.
Mm. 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 Mm.
Witaj. trzydzieści minut kosztuje dwadzieścia dziewięć dolarów. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz?
Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Ciekawe. Jest. Jakieś odbicie czy coś, nie? Nie ma dalej. Szła w kierunku wejścia. I tyle niestety.
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co dwie godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Aha.
Ta musiałaby coś widzieć.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żałował.
Jest. Wróciła do klubu. Skierowała się dla zmyłki i wróciła. Szybciutko w tamtą stronę. Szybko, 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 szybko.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz? Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieskowłosą Tracy?
Wiem, w którą stronę poszła. Muszę tylko...
I jest. Szybciej, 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 szybciej. Tyle. No leć, leć, leć. Gazu, gazu, gazu. No niestety, poza polem widzenia. Akurat nie, tu, nie tak jak trzeba tańczył.
Android nic nie widzi.
Ten powinien widzieć na sto procent.
Gdzieś się musiałem pomylić.
Dajesz, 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 dajesz.
A, kurde, to akurat z kimś gadał.
Nie. Znów straciłem ślad.
Szybciej, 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 szybciej.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
<laughs> Jest. Do niebieskiego pokoju. Ciekawe, czy zdążę. Szef. Nie.
Nic. Niebieskowłosa Tracy tędy
Szybciej, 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 szybciej.
nie szła.
Nie, w ogóle go tu nie było wtedy. Kurde.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To chyba najdroższe dochodzenie w całej mojej karierze zawodowej.
<laughs> Nie marudź. Szef ją widział. Zaraz, zaraz. No, jeśli to nie było tu, to gdzie? Tu? A, dobra. Tu? Nie. A co jest? Nie ma więcej pokoi. Nie, no z tym już żeśmy rozmawiali. Znaczy rozmawiali, sprawdzaliśmy. No właśnie.
Nic. Niebieskowłosa Tracy tędy nie szła.
Coś, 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 co nie rozumiem tego. Ono nie weszło tam po prostu. No to jest na początek, tak? A ten?
O, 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 coś tu przybiegło. A jest. Aha, uciekła drzwiami dla personelu, dobra. Gdzieś się po drodze musiałem pomylić.
Wiem, gdzie poszła. Za mną!
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje?
Czyli tędy.
Czekaj. Ja się tym zajmę.
Kurde, sporo ich tutaj.
Kurwa, za późno.
Nie, nie, nie. Krew. Dobra, mamy numer seryjny. Jest.
Chryste, spójrz tu.
Uuu, pomoc ma.
Ani kroku!
Dobra jest. O cię, kurde. Nie, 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 nie. Kurde, na pijany porucznik daje radę.
Szybko! Uciekają nam!
Dwie na raz? Ała! Nie strzelaj, nie strzelaj, nie, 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 nie.
Kiedy on zmaltretował Tracy, wiedziałam, co będzie. Tak bardzo się bałam. Błagałam, żeby przestał, ale nie słuchał. Zacisnęłam mu ręce wokół szyi i trzymałam, aż przestał się ruszać. Wcale nie chciałam go zabić. Chciałam po prostu przeżyć. Wrócić do ukochanej. Chciałam jeszcze raz znaleźć się w jej ramionach i zapomnieć o ludziach, smrodzie ich potu i okropnych słowach. Chodź, idziemy.
Może to i lepiej. Ha.
Kurde, myślałem, że będzie zły.